Rety! Musiałam wpaść do nieczynnej sztolni. Tak, to te wagoniki, w których zwiedza się kopalnię.
Wypatrzcie, co z tyłu, a ja z przodu.
Co to jest?
Indiański okrzyk wojenny.
Mnie przypomina trzęsienie ziemi.
Nie widziałem go tu wcześniej.
A ja nie chcę go tu więcej widzieć.
Ja też więcej nie chcę.
Biegiem do kolejki!
Ej, zgubiliśmy go!
I co z tego, skoro nie wiemy, dokąd jedziemy?
Wasze gadanie przeszkadza mi w kierowaniu. <laughs>
<laughs> Przecież ty nie umiesz.
Czuję, że niedojdy mają kłopoty.
Chodźmy ich poszukać.
A gdzie te obiboki Chrup i Rhino? Oni też mogliby się przydać.
Tak!
Oni rżną w karty, a my szukamy Velmy.
Kiepscy pomocnicy.
A teraz nam przydałaby się jakaś pomoc.
Patrz! Broń się!
Co? Słyszeliście? <laughs> Lecimy po broń, Scooby! Ha? Gdzie oni są?
Ej, ty, mówię do ciebie, wynocha z miasta! To pierwsze i ostatnie ostrzeżenie. O, tak? Tak.
Scooby, odbiła ci kosmata szajba?
Gdzie jesteśmy?
Skąd mam wiedzieć?
Ja wiem, na moich plecach.
Velma!
Czemu to trwało tak długo?
Wyciągaj!
W sercu pustyni znalazł beczkę deszczówki.
Precz!
Scooby! Tocz się w drugą stronę!
Stój!
Scooby-Doo!
Ostatnie ostrzeżenie, żenie, żenie.
Efektowne krótkie spięcie.
Że nie, precz z miasta!